Cześć wszystkim, witamy Was w kolejnym, najnowszym odcinku. Z tej strony jak zawsze Radek i
Łukasz, każdy odcinek jest najnowszy, warto o tym pamiętać.
<laughs> zapraszamy Was do odcinka, w którym będziemy rozmawiać o grach zafoliowanych lub mniej. Tak na dobrą sprawę poruszymy ten temat, który boli niektórych kolekcjonerów, w gruncie rzeczy całkiem spore ich grono. Czy warto trzymać gry w folii, czy to jest kompletny, sorry za słowo, idiotyzm?
Tak, tym samym nawiązujemy do tego odcinka, który jak na razie chyba ma najwięcej wyświetleń na naszym <laughs> kanale, czyli <clears throat> do Białych Kruków, tak? I do kwestii kolekcjonerstwa. Czy kolekcjonowanie rzeczy w folii ma sens? No bo ostatecznie gry są produktem użytkowym, tak? Są medium rozrywkowym i stworzone po to, żeby w nie grać. O ile na przykład kolekcjonowanie figurek, tak jak action figures, tak, którymi no teoretycznie można się bawić, można tam zginają im się kolana i tak dalej, ale dorośli ludzie kolekcjonują je, żeby po prostu mieć ekspozycję fajną u siebie, nie wiem, w pokoju, w biurze, gdziekolwiek to umieszczają.
Mhm.
O tyle gry zafoliowane ewidentnie nie spełnią swojej podstawowej funkcji.
To już widzicie, po której stronie barykady stoi Łukasz.
O, mój drogi, ja mam tak szeroki rozkrok, że mogę być na tej barykadzie. Zapraszamy.
Zapraszamy. Jeśli chodzi, Łukasz, o temat i drogi widzu oczywiście, bo to przede wszystkim do Was kierujemy, o gry w folii, czy warto, czy nie, no w mojej perspektywie temat jest trochę łatwiejszy niż w Twoim, bo Łukasz, media celulozowe to znaczy gry cel-, w celuloza ogólnie, no to co innego raczej się je rozpakowuje, ale do tego też pewnie dojdziemy.
Oj tak.
<laughs> Natomiast w przypadku gier komputerowych, gier wideo ogólnie, no powstaje ten dylemat. No, to jest jednak do gry i powinno się je rozpakować. No ale też rozróżnimy pewne kategorie tych gier, bo tak na dobrą sprawę mam dla Was parę przykładów. Tutaj widzicie Gears Tactics, a tutaj wspaniałą grę Balan, którą zakupiłem na Allegro za jakieś dziewiętnaście złotych. To wcale nie jest reklama Allegro, ani nic z tych rzeczy.
No już się bałem, że jest jakiś hicior, o którym nie słyszałem.
<laughs> No nie, to są kompletnie nieznane gry, no ale czemu są takie tanie? Znaczy, przepraszam, oczywiście Gearsy są znane, chociaż Tactics pewnie mniej niż poprzedniczki. No ale wiecie, po pierwsze, ta gra jest w języku francuskim, ta chyba też, na dobrą sprawę, więc rozpakowanie tego, no sorry, raczej nikogo nie zaboli, po prostu rozpakujesz i grasz, szczególnie, że w środku jest język angielski do, możliwy do gry. Zresztą w tym przypadku, w przypadku Balana jest nawet gra w polskiej wersji językowej. No ale wiecie, no rozpakowanie czegoś takiego raczej nikogo absolutnie nie zaboli, no i tak jak już Łukasz zaznaczył, to są gry do grania. No ale są też inne gry, takie jak, i to się Wam spodoba, Heroesi dwójka, ogólnie chyba cała seria Heroesów.
W wersji na Game Boy Color, mój Boże.
O tak. I ty możesz się śmiać, albo możesz nie dowierzać, ale ta gra na Game Boy jest naprawdę fajna. No ale abstrahując od tego, czy ona jest fajna, czy nie.
Dlaczego miałbym nie dowierzać? Ja kocham Heroesy dwa, co prawda to pewnie jest zupełnie inna gra niż to, w co ja grałem na pececie, ale no, w tamtych czasach trzy D O robiło super rzeczy.
Wbrew pozorom to nie jest aż takie różne w porównaniu do tego, co widzieliśmy na P C. Uwierzcie, próbowałem, rozgrywałem pierwszą i drugą część, bo dwie części są dostępne na Game Boya. No ale właśnie, no jest to w folii, zresztą jak widzicie, nie tylko w folii, mam jeszcze to w protektorze, więc będzie się znowu pewnie odbijać, za co ponownie przepraszam. No ale tak, no rozpakowanie tego, szczerze mówiąc, to dla mnie to byłby ból serca bardzo poważny, raczej nie chciałbym tego robić i wolę dokupić osobno sobie pewnie kart za, dajmy na to stówkę, żeby sobie go wrzucić do Game Boya i ograć, o ile ktoś jest na tyle szalony, żeby jeszcze grać na Game Boyu, szczególnie na tym starym.
Ale powiedzmy y, otwarcie, znaczy pozwól, że zadam ci to pytanie prosto w twarz, tak? Czy prosto w profil w tym przypadku. Um, czy to jest wyłącznie konserwacja wartości tego artefaktu, czy y, jednak wiąże się z tym pewna, no nie wiem, podniosła świadomość tego, że masz coś takiego nierozfoliowanego w kolekcji? Krótko mówiąc, czy trzymasz to jako inwestycję, którą będziesz mógł w przyszłości spieniężyć, czy nie rozfoliowujesz tego, mimo że nie zamierzasz tego i tak nigdy sprzedać?
To nie jest takie łatwe pytanie. Myślę, że w wielu przypadkach to jest to clue całego zagadnienia, tak na dobrą sprawę, bo powiem Wam tak i Tobie również, Łukaszu. Nie wiem, co z tym zrobię. Myślę, że w pewnym sensie jest to moja inwestycja. Zresztą na jednych z forów usłyszałem już komentarz pod tytułem Ty, Radek, to już chyba emeryturę masz załatwioną. No, wiecie, wątpię, żeby Heroes dwójka załatwił mi emeryturę. No, ale nie zmienia to faktu, że kiedyś prawdopodobnie ta gra będzie bardzo droga. Już jest droga, a kiedyś może być kosmicznie droga. Więc tak, trzymałbym to jako inwestycja na pewno. Natomiast wiesz, myślę, że to jest też coś, do czego nie chcemy się przyznać. To jest pewnego rodzaju pycha. Ja się bardzo cieszę, jestem dumny z tego i chlubię się tym, że mam tą grę. I to jest taka fajna perełka.
No właśnie. Ja mam bardzo podobny problem z tym, co już kiedyś pokazywaliśmy przy okazji Białych Kruków, czyli Birthrightem, ale żeby się jakby nie powtarzać, nie pokazywać w kółko tego samego, to mam też inne er pe gie-owe artefakty w celofanie tym razem, <laughs> nie tylko w celulozie. I na przykład jest to Al-Qadim, tak, czyli setting również do Advanced Dungeons and Dragons. Bardzo dziwaczny, bo w takim arabskim klimacie, troszkę baśnie Tysiąca Jednej Nocy. No i jest dokładnie, dokładnie tak, jak powiedziałeś. Jakby nie, z jednej strony to zyskuje na wartości, ale ja o tym nie myślę. To jest dokładnie tak, jak to ładnie ująłeś. To jest pewnego rodzaju pycha. No, duma pochodząca z faktu, że posiadam to, jest to fabrycznie zapakowane, mimo że ten artefakt ma już trzydzieści czterdzieści lat nawet. I
No i powiedz mi, czy ty to w ogóle zamierzasz odpakować?
Dobre pytanie i powiem Ci, odpowiem Ci innym przykładem. Mam dowód swojego grzechu, czyli coś, co odpakowałem. Kupiłem fabrycznie w celofanie, mimo że było stare i wszystkie komórki mojego ciała mówiły nie rób tego, to jednak zdarłem tą folię i po prostu chciałem się cieszyć. A jest to Van Richten's Guide do Ravenloftu, czyli drugiej edycji Advanced Dungeons and Dragons, tak? I tu są przewodniki po różnych rasach z tego niezwykłego settingu. Tutaj mój ostatni nabytek Vistani, no jeden z rzadszych egzemplarzy z tego zestawu. Zdjąłem folię ze wszystkich tych rzeczy.
Dlaczego?
No właśnie, i teraz nie, nie umiem odpowiedzieć na pytanie, czy się tego wstydzę, czy jestem z tego dumny. Bo z jednej strony no, mogę z dumą powiedzieć, że poczułem się jak dzieciak sprzed y, trzech dekad, tak, który zdarł tą folię i mógł sobie poczytać. I po, poczułem nawet zapach papieru, no, no farby już nie, nie przesadzajmy, ale zdążyła wyschnąć przez te trzy dekady, <laughs> ale papieru i tą radość takiego, no właśnie, zobaczenia czegoś niezwykłego, czegoś niezwykłego poprzez swój wiek.
O tak.
A z drugiej strony od razu spojrzałem na tą kupkę pozdzieranych folijek i pomyślałem, mój Boże, przecież mam, przecież mam to w P D F-ie.
Coś ty dorobił. <laughs> Jeszcze inaczej.
No tak, zatem no nie ma chyba mm, odpowiedzi jednoznacznej i wszystko jest w sercach kolekcjonerów. Ale z tym dylematem was zostawimy. My tymczasem lecimy dalej.
Gry w folii mają to do siebie, że można je łatwo uszkodzić, rozerwać i mam niestety takich przykładów w domu kilka.
Tu widzę, ci się różek zagiął.
Owszem, ale to leciało do mnie ze Stanów Zjednoczonych i to i tak jest minimalna kara chyba, która mnie spotkała. Mam jeszcze jedynkę też w folii, uwierzcie, wygląda dużo gorzej właśnie przez to, że ktoś to, kurde, balans zgniótł w podróży.
Ale są sposoby na ustrzeżenie się tego. To zresztą pokaza- zobaczyłem w twojej kolekcji po raz pierwszy, bo ja nie kolekcjonuję akurat takich wydań gier wideo i widzę, że masz jakieś zbroje na to.
No tak, no trzeba się ratować, jak to tylko może, więc przykładem rzeczywiście najpopularniejszym obecnie to są te protektory, które można też kupić w Polsce, chociaż dużo ludzi zamawia je bezpośrednio od Chińczyka. Gdzieś tam leci, szczególnie, że są tańsze. No wiecie, to jest całkiem w porządku, chociaż też zależy, jaka jest jakość, no ale nie ukrywajmy, lepiej to chronić. No tu macie przykład akurat tego protektora do, do Game Boya. No w moim przypadku się sprawdza, szczególnie, że chroni nie tylko przed kurzami, wiecie, zarysowaniami, no to jeszcze też trochę przed słońcem, więc swoją robotę robi.
O tak, to odbarwianie się rzeczy, yy, zwłaszcza w kontekście książek, ale też gier planszowych, to jest bardzo poważny problem, tak?
Mhm.
Pamiętam, czytałem kiedyś taki artykuł, że jak często trzeba przeprowadzać renowację klocków Lego, które są wystawione na promienie słoneczne w różnych Legolandach i tak dalej.
Mhm.
I było to szokujące, mimo że oni je lakierują dość grubo, to i tak co jakiś czas muszą to wszystko zedrzeć, wyczyścić je i pomalować od początku, bo po prostu traci kolor.
Zresztą wystarczy, że wejdziecie do jakiegoś sklepu albo zobaczycie po prostu witrynę, tak? I tam jest często po, są powystawiane gierki, które widać, że już mocno wyblakły, więc jest to mocna bolączka. No ale to też jest jeden z tych powodów, dla których te gry trzymam generalnie na poddaszu, więc tego słońca im oszczędzam jak tylko mogę. No ale wracając do samych protektorów, Łukasz, ten, który widzicie, jest dedykowany, tak? Zresztą tutaj macie przykład kolejnej gry zafoliowanej, Desert Strike akurat na Atari Lynx, to już w ogóle wiecie jakim cudem, bo to też jest trzydziestoletnie, no tak, dziewięćdziesiąty trzeci rok to też już trochę, trochę ma, tak.
Oh boy.
No i tu macie kolejny przykład, trochę inny protektor, dużo trwalszy, no to też leciało do mnie ze Stanów Zjednoczonych, więc cieszę się, że ktoś o to zadbał tak solidnie.
No cóż, ym, branża celulozowa, czy też kolekcjonerska część branży gier planszowych nie dorobiła się jeszcze aż takiego absurdu jak branża gier wideo. Jest też definitywnie mniejsza, młodsza, bo mimo że gry planszowe są starsze od gier wideo, to te nowe gry planszowe, takie y, bardziej zaawansowane, zaczęły powstawać dopiero po roku dwa tysiące piątym, przynajmniej wtedy ten, ta branża wkroczyła do Polski i też kolekcjonowanie takich gier białych kruków, jeżeli w ogóle można o nich mówić, no, dyskutowaliśmy o tym już, w tej branży się zaczęło.
Owszem.
Co ciekawe, jak mówiłeś o tym, że te gry są po francusku i dlatego pewnie były tańsze, dokładnie ten sam przykład mógłbym podać z planszówek. Dlatego, że na przykład takie tytuły jak Zakazane Gwiazdy, bardzo poszukiwana gra w języku polskim, bardzo często były pozyskiwane w ten sposób, że ktoś kupował tą grę francuskojęzyczną, sprowadzał, bo we Francji ona nie zrobiła najwyraźniej aż takiej furory, albo wydrukowano dużo większe, dużo więcej kopii i po prostu naklejali tłumaczenie polskojęzyczne na karty, karty w protektory, no i można grać, tak?
Mhm.
To jakoś się da to przeskoczyć. No dobrze, ale jaki mógłby być powód trzymania zafoliowanej gry planszowej? Poza tym, że możemy chcieć ją odsprzedać, tak? Niektórzy tak robią, że wycinają ten celofan od dołu, zostawiają go na wieczku, tak? Tam przyklejony taśmą malarską, żeby łatwo można było to oderwać i tym sposobem gra wygląda, jakby była fabrycznie nowa, zapakowana.
Mhm. Ale jest to, Łukasz, spotkałem się niestety z procederem, który polega na tym, że ludzie właśnie kombinują z tymi foliami, wiecie, gdzieś tam od dołu wycinają, przerzucają to do dużo bardziej wartościowej gry, co czyni tą grę jeszcze bardziej wartościową. No ale to już jest, wiecie, to jest jednak mimo wszystko oszustwo, ale problem polega na tym, że im dalej w las, tym będzie tego więcej.
Tak, no dodajmy, że bez, po to są też naklejki różne na te foliki, tak? Bo Tak naprawdę każdy może sobie kupić zgrzewarkę i po prostu zapakować coś w celofan.
Nie wiem, czy zobaczycie, to jest oczywiście taka folia Nintendo i Nintendo oznaczało pewnie nie wszystkie, ale większość tych gier właśnie w ten sposób.
No dobrze, ale wracając do pytania, jaki może być powód trzymania zafoliowanej gry planszowej? No ja mam na przykład taką zasadę, że jeżeli kupiłem dodatek do jakiejś gry, to nie rozfoliowuję go, dopóki nie przejdę wszystkich scenariuszy z podstawowej wersji gry. I tak na przykład mam tutaj taką kopertę Robinson Crusoe yy, zaklejoną.
Aż się prosi.
A tutaj mam zafoliowany dodatek, opowieści niesamowite. E, chyba najbardziej interesujący, według mnie przynajmniej, dodatek do Robinsona, którego nie otworzyłem, bo nie rozegrałem jeszcze wszystkich scenariuszy z podstawki. I powiem więcej, nie zanosi się. Także <laughs> będzie raczej, nie dlatego, że to jest zła gra, ale no jest już leciwa i jakby nie ciągnie mnie do powrotu do niej. Jest tam wiele bardzo ciekawych mechanik, które jednak już poznałem i wydaje mi się, że szansa na to, że do niej wrócę, jest nikła. No dobrze, ale to jest tylko jeden z przypadków. Drugi jest taki, że być może w grze planszowej jest jakiś element, który powinniśmy pozna- który powinniśmy poznawać w odpowiedniej kolejności. Przykładem takiej gry, ja tu pozwoliłem sobie wziąć tylko wieczko od niej, bo sama gra jest masakrycznie ciężka. Przykładem takiej gry jest Edge.
<laughs> Masakrycznie duża.
Tak, tu mam tylko wieczko, ale reszta gry jest tam za nami.
Porównajcie długość mojej ręki.
No, to jest gra, w której funkcjonują kampanie dla... No właśnie, gra jest generalnie kompetytywna, dwuosobowa, tak? I są kampanie, w których frakcje poszczególne walczą ze sobą, paruje się je i rozgrywa kampanie fabularne. Potem jest jeszcze kampania kooperacyjna, potem jest jeszcze kampania solo, potem są jeszcze dodatki z bossami i tak dalej. I my grając rozegraliśmy w to już ponad pięćdziesiąt gier z żoną i jesteśmy tą grą szczerze zachwyceni. Ona nie jest już za bardzo do kupienia, ale w zeszłym roku pojawiło się, tak skapnęło troszkę egzemplarzy tego, także jeżeli byście jeszcze znaleźli gdzieś komplet, to naprawdę warto, polecam z całego serca. Natomiast rozegraliśmy tak dwie trzecie na razie tego materiału w tej grze. Swoją drogą, w jaką grę planszową grałeś pięćdziesiąt razy? To jest niesamowite, jak bardzo ten produkt nas wciągnął. Natomiast w tej grze jest też koperta. Koperta, która co prawda nie jest zaklejona, nie jest też zafoliowana. Mogłem sobie otworzyć i zobaczyć coś w środku, ale nie chcę tego robić, dlatego że na kopercie jest napisane Do not open unless instructed to do so. Czyli nie otwieraj, dopóki gra nie każe ci jej otworzyć.
A wiesz, co mi przypominałeś tym od razu? Moje miasto.
Tak jest. No, wszystkie gry Legacy, tak, yy, skonstruowane w ten sposób. Powiem wam, że mm, lorowo, bo fabularnie te kampanie, no wiadomo, są dostosowane do gameplayu, więc nie oczekujmy tutaj jakichś wielkich zwrotów fabularnych, ale lorowo świat wykreowany na potrzeby Edge'a jest bardzo ciekawy. Zresztą odpowiedzialni za to ludzie, jak pan Świerkot czy pan Piskorski, no są jakością samą w sobie, zwłaszcza Krzysztof Piskorski, czyli znany polski pisarz. Zresztą też z tego co wiem, uczący creative writingu, tak, czyli tego, jak pisać. Także historia jest naprawdę fajna i ja chcę to dowiedzieć się, co jest w tej kopercie w odpowiednim momencie, żeby sobie czegoś nie zepsuć. Nie zespoilować, jak to się ładnie mówi. Więc no cóż, co prawda nie jest zaklejone, ale dla mnie jest zapieczętowane, dopóki gameplayowo nie dojdziemy do tego punktu.
To ile gier jeszcze potrzebujecie?
No raczej ile miesięcy i lat, tak? Ale no zobaczymy, może się uda w święta coś zagrać. Radku, a zdarzyło ci się kiedyś tak, że kupiłeś coś do kolekcji, cieszyłeś się tym celofanem, ale potem pokusa była zbyt duża i celofan trafił do śmieci, bo trzeba było zagrać?
No niestety są takie przypadki. Ja wymienię teraz jeden, bo to była Forza na Xboxa trzysta sześćdziesiąt jeszcze. Wiecie, no to jest taki przykład pośredni, nazwijmy to, bo to nie była gra jakoś szczególnie droga i można było sobie pozwolić na jej rozpakowanie. Natomiast szczerze mówiąc, z perspektywy czasu chyba bym tego jednak nie robił, bo pamiętam, że coś nam nie działało za bardzo, więc koniec końców wyszło na tym, że odłożyliśmy to na bok i nie zagraliśmy ani razu. No ale wiecie, są też gry, które jednak trzymamy tylko i wyłącznie po to, żeby je trzymać. I ja mam taki przykład i teraz fani Zeldy, nie strzelajcie do mnie proszę, bo ja rozumiem, że Zelda to jest jeden z tych ubóstwianych hitów, które jednak ludzie lubią ogrywać i dalej to robią i to jest jedna z popularniejszych pewnie serii teraz, a przynajmniej jeśli sobie wstukacie gdzieś tam Allegro, O L X, Vinted, to zobaczcie tych gier, szczególnie na Switcha, strasznie dużo. No ja akurat mam też gierki na Nintendo trzy D S, jak widzicie są cztery, wszystkie mam w folii. I ja ich na pewno nigdy nie rozpakuję, bo fanem Zeldy, nie bijcie, naprawdę nie jestem, ale trzymam, bo po pierwsze jeszcze były przystępne cenowo i po prostu grzechem byłoby ich nie kupić. I to, to są akurat wydania anglojęzyczne na szczęście i z tyłu tak samo. No ale mówię, no, ja raczej w to nie zagram.
No i przez ciebie nikt w te konkretne kopie nie zagra, bo trzymasz je u siebie w szafie za szkłem. No i nie masz wyrzutów sumienia?
No może trochę mam, bo to też jest fajny temat, który moglibyśmy pociągać, pociągnąć, bo rzeczywiście te gry są już, może to akurat nie do końca, aczkolwiek powoli się stają rzadkie. No i siłą rzeczy, tak jak ty powiedziałeś, komuś odmawiam zakupu tej gry, bo jeśli sobie teraz wejdziecie na no, wspomniane przeze mnie Allegro, to prawdopodobnie już tych gier nie dostaniecie, a jeśli dostaniecie, to tylko pojedyncze sztuki. Więc tak, komuś odebrałem rozrywkę, Przepraszam.
No z drugiej jednak strony, yy, ile gier, pytam was, ile gier wideo kupiliście, zagraliście raz czy dwa, a potem płytka została pożyczona koledze, albo trafiła do złej szuflady i troszkę się porysowała, albo po prostu ją zgubiliście, albo zgniła gdzieś, to pudełko, instrukcje i wszystkie papierowe elementy się rozpadły, bo zapomnieliście o nich wtedy, kiedy trzeba było o nich pamiętać, tak na przykład podczas powodzi albo kiedy zalało wam piwnicę. To są egzemplarze stracone bezpowrotnie. Te jednocześnie odmawiasz komuś możliwości zagrania w to, jednak również przechowujesz to dla przyszłych pokoleń. Chciałoby się tak w to wierzyć, ale no niestety wszyscy wiemy, że te czytniki, na których te gry są utrwalone, nie są szczególnie trwałe. I nadejdzie taki moment, i to chyba już całkiem niedługo, kiedy gry na pierwszą generację konsol nie będą możliwe do zagrania na oryginalnych nośnikach, bo po prostu materiały, z których te nośniki wykonano, rozpadną się.
No spójrz sobie na przykład Amigi, tak na dobrą sprawę, i wszelkich dyskietek, tych pierwszych, które się pojawiały hmm. bardzo często, mimo że ktoś na nie dmuchał i chuchał przez całe swoje życie, no to kiedy teraz włożymy je do czytnika, no to już po prostu nie działają. No, nie były to zbyt trwałe. Zresztą z płytami C D i D V D potem też już ten problem występuje i coraz więcej takich komentarzy słyszę, że to jednak przepada. No, z tymi egzemplarzami chyba tak szybko się to nie zdarzy, aczkolwiek trzeba to wziąć pod uwagę, że cała ta kolekcja, którą ja się niby tak chlubię, znaczy niby <laughs> hehe, no to może przepaść i naprawdę nikt w to już nigdy nie zagra. Widzielibyście minę małżonki Łukasza, kiedy powiedział, że on chce wysypać to, co teraz wam pokażę. Częściowo chyba.
A, to jest spoiler. Słuchajcie, kiedy Radek powiedział, że będziemy rozmawiać o grach zapakowanych, o tych, z których nie chcemy zdejmować folii, no to moje myśli od razu pobiegły w stronę figurek, tak? Akurat pudło, które wytargałem z piwnicy, to nie jest Warhammer, o którym będziemy na pewno na tym kanale <laughs> mówić więcej niż mniej, tylko Władca Pierścieni. Figurki, które zbierałem przed laty, przez lata, część z nich ma już pewnie więcej niż dekadę. No i co, no? Trochę się tego uzbierało. I co jest w tym wszystkim ważne? Po pierwsze, spójrzmy na jakość tych blisterów tak zwanych, tak, czyli pakietów z figurkami. One tracą niemalże sto procent wartości w momencie, kiedy to zostanie otworzone, dlatego że figurka, no, wyciągnięta z opakowania, nikt ci nie da gwarancji, że jest na przykład kompletna, że da się ją, no, Metal, z którego były te figurki wykonywane, też nie był szczególnie wysokiej jakości, w związku z tym, jak coś tam się łamało, ukręciło, to bardzo trudno jest to potem odtworzyć. W związku z tym przechowujemy to w oryginalnym opakowaniu, które, no sam widzisz, nie jest najwyższej jakości, bo tu z tyłu jest po prostu tektura, która wiem, że ma w zwyczaju się odklejać, stąd w niektórych sklepach, które jeszcze mają te stare blistery z metalowymi figurkami, można je zobaczyć spięte spinaczem z każdej strony, tak?
No widać już wiek, zdecydowanie. Oj tak, zdarzyło mi się.
No, żeby, żeby nam nie uciekło. Na szczęście późniejsze blistery są ze zgrzanego plastiku z każdej strony i to już się raczej samo nie otworzy bez no, pomocy z zewnątrz. Ale była też moja ulubiona generacja, czyli blistery, które w oryginalnym opakowaniu mogą się, czy ja chcę to zrobić, mogą się same otworzyć, dlatego że są po prostu zrobione na ścisk i tu nie ma żadnej gwarancji, że nikt przy tym nie majstrował i zdarzyło mi się już kilka razy kupić blister, w którym brakowało niektórych części, no bo ktoś po prostu przebrał to, będąc w sklepie. No, takie hobby. Czy ja to kiedykolwiek posklejam i pomaluję? Pozwolę to pytanie skierować do samego siebie i nigdy na nie nie odpowiadać. To co? Na koniec takiego odcinka głupio byłoby czegoś nie rozfoliować, co? To może tych twoich...
Z- rozfoliować czy zniszczyć? Ajaj.
To może tych twoich herosów. Nie, spokojnie, spokojnie.
O nie, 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 nie.
Nie, wiem, że jesteś przepracowany, żeby uniknąć zawału.
<laughs> Ja wychodzę, do widzenia.
Yy, gra, w którą graliśmy z żoną całkiem sporo, w kopie różnych kolegów i znajomych. Teotihuacan. Polecam. Bardzo fajne euro o cywilizacji mezoamerykańskiej, mocno poprzedzającej Azteków i Majów. Zawsze chciałem tą grę mieć, no to sobie ją wreszcie kupiłem, no to sobie ją teraz rozfoliujemy. Nie jest ona co prawda może warta jakiegoś wielkiego majątku, ale zawsze chciałem to zrobić na wizji. <laughs> Haha! No to...
No to tak jak z tymi samochodami, które wyjeżdżają z salonów i nagle automatycznie minus trzydzieści procent.
I właśnie straciły, właśnie straciło trzy czwarte wartości.
<laughs> Dziękuję.
No cóż, zajęło mi to jakieś dziesięć sekund. Czy ta frajda naprawdę jest warta tego? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Tymczasem my.
No właśnie, czy już? Na dobrą sprawę musicie dołączyć, znaczy przynajmniej liczymy na to, że dołączycie do tej dyskusji i powiedzcie nam, co wy o tym myślicie, no bo wiecie, z mojej perspektywy ciężko jest jednoznacznie ocenić, czy warto te gry trzymać w folii, czy nie. Znam zarówno obie strony, tak? Czy ktoś nie chce tego, czy ktoś bardzo chce. Są bardzo skrajne opinie na temat ludzi, którzy nie odfoliują gier. Rozumiem i w pewnym sensie szanuję, aczkolwiek no liczymy na te wasze komentarze. Dajcie koniecznie znać.
Jak widzicie, my też nie jesteśmy jakoś bardzo zabarykadowani po żadnej ze stron, bo tak jesteśmy trochę po jednej, trochę po drugiej. Dajcie nam znać, może powinniśmy wszystkie te gry otworzyć.
Może przyjdzie taki odcinek, gdzie nawet rozpakuję to, bo mam akurat dwie sztuki i dalej boję się, czy tam jest w środku ziemniak.
Lajkujcie i pytajcie, chcemy zobaczyć ziemniaka. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.